Dzień dobry, witam Państwa. Dziś gościem po 8 w Radio Łódź jest Karol Młynarczyk, wojewoda łódzki. Dzień dobry, panie wojewodo.
Dzień dobry panu redaktorowi, dzień dobry państwu.
Panie wojewodo, od 2 dni właściwie słyszymy cały czas taką informację o tym, że Jewgenij Prigożyn, dowódca grupy Wagnera, jednostki, która przez jakiś czas stacjonowała w pobliżu polskich granic, prawdopodobnie nie żyje, że jednostki grupy Wagnera wycofują się powoli z Białorusi. Czy to dla polskiego bezpieczeństwa dobra wiadomość?
Ja myślę, że to nie jest dobra wiadomość, dlatego że nadal istnieje grupa Wagnera.
Jako jednostka cały czas istnieje, tak.
Nadal mamy, jako jednostka cały czas istnieje. Cały czas mamy za granicą naszą wojnę, cały czas mamy Rosję agresora, cały czas mamy Putina, który rządzi Rosją. I w związku z tym ja nawet obawiam się, czy to nie będzie większe zagrożenie, dlatego że myślę, że bezpośrednio będzie nadzór Putina nad tą grupą Wagnerowców, gdzie ona będzie użyta, czy wycofana będzie z Białorusi, trafi do Afryki, bo tam są też interesy olbrzymie Rosji, czy będzie nadal na Białorusi, czy część Białorusi, czy część w Afryce. To nie zwalnia nas od tego, żeby być cały czas w pełnej gotowości i brać pod uwagę to zagrożenie, bardzo ważne i bardzo istotne zagrożenie.
Czy polska armia zmieniła się? Oglądaliśmy defiladę 2 tygodnie temu, widzieliśmy nowoczesny sprzęt. Słyszymy o tym, że do 2035 roku ma liczyć około 300 tysięcy żołnierzy. Jak to wygląda w tej chwili? Czy polska armia to już jest nowoczesna europejska formacja?
To już jest nowoczesna formacja wojskowa, ale oczywiście jeszcze bardzo dużo przed nami do zrobienia. Mówię przed nami, przed rządem, przed Polską, przed nami wszystkimi, bo przecież modernizacja armii kosztuje, tak? Czyli to są pieniądze, które pochodzą od nas wszystkich, ale to trzeba zrobić, bo bezpieczeństwo jest, i to nie jest slogan, bezpieczeństwo jest najważniejsze. Że to się zmienia od 8 lat, oczywiście, to ta defilada myślę, że była takim obrazem, który to pokazał, bo modernizujemy polską armię i to w takich dwóch podstawowych zakresach, znaczy w liczebności armii, co bardzo ważne, bo w 2015 zeszliśmy poniżej 100 tysięcy. W tej chwili mamy 172 tysiące żołnierzy. 36 tysięcy to Wojska Obrony Terytorialnej, ale 136 tysięcy to regularna armia. I sprzęt. Sprzęt inwestujemy w nowy, bardzo nowoczesny, ja mogę powiedzieć, że najnowocześniejszy na świecie, bo z trzech źródeł ten sprzęt pochodzi. Czyli to są Stany Zjednoczone, Korea Południowa i polski przemysł zbrojeniowy. Chciałbym podkreślić to ostatnie, bo nasz sprzęt jest bardzo, bardzo dobry, sprawdza się znakomicie na polu walki w Ukrainie. To są przecież...
Tak, żołnierze ukraińscy chwalą polskie urządzenia i sprzęt.
Chwalą, tak, no pewnie myślą o piorunie, bo zestawie rakietowym przeciwlotniczym, ale także inne. Mamy bojowy wóz piechoty Borsuk, mamy haubice, Krab, więc znakomicie nowoczesny, ale przecież oczywiście także ten z zagranicy, tak? To przecież odrzutowce najnowocześniejsze na świecie F-35, które dotrą do nas w przyszłym roku, ale już z Korei dotarły także bardzo nowoczesne bojowo-szkoleniowe samoloty i mamy już teraz obecne i będą dalej. To mamy czołgi, to
No, tydzień temu usłyszeliśmy, że <clears throat> Departament Stanów Zjednoczonych wyraził zgodę na sprzedaż Apaczów do Polski.
tak, to bardzo cieszy. No i oczywiście patrząc też na wojnę w Ukrainie, tak jak patrzę, to bardzo mnie cieszy, że będziemy mieli więcej systemów obrony przeciwlotniczej Patriot, bo to niezmiernie ważne. Pokazuje to wojna w Ukrainie. W tej chwili mamy 2 baterie, ale będziemy mieli już niedługo jeszcze 6, czyli razem 8. To będzie zabezpieczało nasze polskie niebo i nasze bezpieczeństwo.
To bezpieczeństwo militarne, ale porozmawiajmy przez chwilę o trochę innym wymiarze bezpieczeństwa, <clears throat> o tym bezpieczeństwie naszego życia codziennego. Politycy Prawa i Sprawiedliwości, politycy Zjednoczonej Prawicy mówią często o tym, że referendum, które jest planowane na 15 października, to tak naprawdę 4 pytania o polskie bezpieczeństwo. Pan też odbiera to jako taki plebiscyt dotyczący naszej przyszłości, bezpiecznej przyszłości?
Tak, myślę, że to są pytania bardzo ważne, wręcz zasadnicze, związane z szeroko rozumianym bezpieczeństwem. Tak? Bezpieczeństwem takim osobistym każdego z nas, bo wiek emerytalny to jest takie moje bezpieczeństwo i z tym bezpieczeństwem naszych granic, bo przecież bezpieczeństwo granicy z Białorusią, czy bezpieczeństwo energetyczne, to już wchodzi w ten zakres szerokiego bezpieczeństwa i wszystkie te elementy bezpieczeństwa, jak złożymy razem, to stworzą nam to globalne bezpieczeństwo, to dla każdego z nas najważniejsze. Absolutnie 4 razy nie.
To już pan zdradził, jak pan zakreśli, tak?
Ale oczywiście wybory są tajne, ale ja myślę, że mogę mówić tak, jak będę głosował, bo głosuję tak, jak to jest, wynika z mojego przekonania osobistego. Nie mówię tutaj nawet jako wojewoda, ale jako Karol Młynarczyk. Nie będę wojewodą, nie byłbym wojewodą, zagłosowałbym tak samo, 4 razy nie.
No to jeszcze krótki komentarz, panie wojewodo, do wypowiedzi polityków opozycyjnych, którzy mówią po pierwsze, że referendum nie jest potrzebne, po drugie, że pytania to są stricte nacelowane na program Prawa i Sprawiedliwości, a po trzecie, no zachęcają do tego, żeby w referendum udziału nie brać, bądź oddać głosy nieważne. Jak pan to skomentuje?
Nie wiem, dlaczego mówią, że zachęcają do tego, żeby nie brać udziału w referendum, czy w ogóle w wyborach.
Ja nie bardzo rozumiem te wytłumaczenia. Przecież to jest święto demokracji, referendum. To jest bezpośrednie odniesienie się do głosu suwerena, jaką chcemy mieć w przyszłości Polskę. Więc uważam, że te wątpliwości, tak to już nazwę, są zupełnie chybione. Sposób, ja czasami się zastanawiam nad sposobem myślenia opozycji, tak? Wrócę jeszcze chwileczkę na przykład do, mówiliśmy o Wojsku Polskim, tak? Z czego wynikały działania poprzedników, tak, na przykład dotyczące Wojska Polskiego, do zmniejszania ilości wojska, do niemodernizowania. No i znowu tu mi się nasuwa, niestety, ja nie traktuję opozycji jako ludzi nierozumnych. Więc nie sądzę, żeby nie wiedzieli, co robią lub uważali, że z Rosją można w ten sposób, że jak się będzie uległym, to będą dobre stosunki, nic nam nie zagraża. Więc niestety patrzę, że mieli w tym jakiś interes. Jaki? To by trzeba pewnie dłuższą rozmowę.
Wspomniał pan w swojej wypowiedzi o bezpieczeństwie socjalnym <clears throat> związanym z wiekiem emerytalnym. To ja o inną kwestię bezpieczeństwa socjalnego chcę zapytać, o bezpieczeństwo socjalne polskich rodzin. Długo się o tym mówiło, że 500+ zmieni się w 800+. Zmieniło się. Od 1 stycznia będzie wypłacane to świadczenie w nowej wysokości. A na terenie województwa łódzkiego trwa akcja promowania tego świadczenia. Jak to będzie wyglądać w najbliższych dniach, panie wojewoda?
Tak, promujemy 800+, już mówię 800+, a oczywiście trzeba by powiedzieć 500 łamane przez 800+, bo do 31 grudnia to jeszcze jest 500+.
Jeszcze kilka miesięcy będzie tak.
Oczywiście promujemy, bo chociaż ten program się sam promuje tak naprawdę, ale oczywiście też trzeba pokazać, jak to ważny program dla naszych rodzin, jak wiele pomógł naszym rodzinom z dziećmi. Myślę, że najlepiej przyjęty program i tak w sferze takiej socjalnej i pomocowej najlepszy program. Ja tylko kilka dosłownie liczb. Województwo łódzkie przez ten czas trwania 500+ to jest ponad 12 miliardów złotych dla mieszkańców województwa łódzkiego. Rocznie teraz, kiedy to było tak, że bez kryterium dochodowego, to było 2,5 miliarda rocznie. A od 1 stycznia będzie 4 miliardy, bo 60% rośnie przecież wysokość świadczenia.
Wysokość stawki, tak.
To zapewnia komfort naszym rodzinom. Ja widziałem, bo też trzeba powiedzieć, że były takie obawy, że będzie źle wydawane, tak, że będzie przepijane. To proszę mi wierzyć, to jest naprawdę margines.
Marginalna sprawa.
Marginalna sprawa. Ja nawet powiem tak, że to się stało w ten sposób, że widziałem, jak rodziny, które na przykład ojciec No, sięgał zbyt często do kieliszka. To jeszcze nie alkoholizm, bo nie widział za bardzo sensu życia i tego, co może dla tej rodziny zrobić. Kiedy przyszło 500+, to się zmieniło, dlatego że stać było na normalne życie i zaczęło się do rozwoju i do lepszego życia i także do zmiany swoich postaw, tak?
Czyli to świadczenie stało się impulsem do rozwoju, do przemiany.
I zmiany w rodzinie na plus.
27 w niedzielę spotkają się łodzianie na takim pikniku. Jakie atrakcje i gdzie w ogóle się udać tego dnia?
Zapraszam 27 sierpnia w niedzielę na godzinę 13 Łódzka Specjalna Strefa Ekonomiczna, gdzie będzie ostatni, czwarty piknik organizowany przez Ministerstwo Rodziny i Polityki Społecznej i organizowany przez wojewodę łódzkiego. Mnóstwo atrakcji dla dzieci, dla rodziców, tak jak to na piknikach, dmuchańce, malowanie twarzy, warkoczyki, strefa gastronomiczna, pokazy naszych służb, straży, policji. Także naprawdę warto. I oczywiście promocja 800+. Chociaż jeszcze raz powtórzę, że ten program promuje się sam.
To zaproszenie na niedzielę, <clears throat> ale mamy także zaproszenie na dzisiejszy dzień. Panie wojewodo, no trochę musimy sięgnąć do historii. Postać ojca Stefana Miecznikowskiego bardzo w Łodzi znana.
Tak, zapraszam dzisiaj na godzinę 17:30 przed Kościół Podniesienia Świętego Krzyża, gdzie będzie odsłonięcie pomnika ojca Miecznikowskiego. To jest upamiętnienie wielkiego łodzianina i wielkiego Polaka. Tak mówię z pełnym przekonaniem, nie tylko łodzianina, ale także Polaka. Miejsce symboliczne, bo obok przecież pomnik ofiar stanu wojennego. A to przecież ten okres działalności w Łodzi ojca Miecznikowskiego bardzo trudny, bardzo ciężki dla łodzian, dla Polaków, bo przecież to mroczny czas stanu wojennego i mroczny czas po stanie wojennym lat 80., kiedy
A przypomnijmy, że ten jezuita był i duszpasterzem akademickim, i kapelanem łódzkiej Solidarności.
i do Solidarności, tak, i przecież to pomoc, podzieliłbym na takie dwie sfery pomocy ojca Miecznikowskiego, obydwie bardzo ważne. Ta część materialna, bo przecież wiele internowanych, więzionych, rodziny bez środków do życia, bo przecież ojcowie rodzin czy bez pracy i pomoc materialna bardzo ważna, ale myślę, że jeszcze ważniejsza ta część duchowa, kazania, przesłania, które płynęły z ust ojca Miecznikowskiego, jakże ważne. I dlatego chciałbym, żebyśmy się dzisiaj spotkali o 17:30. To będzie oficjalne odsłonięcie o 18:00 godzinie msza święta, a o 19:00 koncert rodziny Pospieszalskich. Ojciec Miecznikowski, pomnik, jakże ważne jego słowa, trzy cytaty są obok na pomniku i na płytach obok pomnika.
Cytat, jeden dotyczący ojczyzny, drugi kościoła i trzeci Łodzi. I tak Łodzi cytat: pamiętam, żeby Łódź była coraz lepsza, by nie była miastem klęski, ani miastem obietnic, ale miastem spełnienia. Ja myślę, że wszyscy łodzianie powinni mieć to w sercu, powinni o tym pamiętać, powinni tak czynić, ale przede wszystkim tak powinni czynić rządzący Łodzią. I mam nadzieję, że tak będzie.
I cytat chyba aktualny każdego dnia.
Zawsze.
Zaproszeniem na te uroczystości i na niedzielny piknik kończymy naszą rozmowę. Dziękuję uprzejmie. Gościem Radia Łódź był wojewoda łódzki Karol Młynarczyk. Dziękuję bardzo.
Dziękuję, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo. Do usłyszenia.